Dawno temu w cichym zakątku lasu stał piękny domek, którego mieszkańcami byli Czerwony Kapturek i jego rodzice. Dziewczynka była kochana przez wszystkich, najbardziej jednak przez swoją babcię. Pewnego razu podarowała jej kapturek z czerwonego aksamitu, a dziewczynce tak się ten kapturek podobał, że nie chciała nosić żadnego innego. To też nazwano ją Czerwonym Kapturkiem. Pewnego dnia mama rzekła do córki.
Kochanie, dawno nie odwiedzałaś babci. Przygotowałam dla niej trochę ulubionych smakołyków. Specjalnie dla niej upiekłam szarlotkę. Na pewno bardzo ucieszy się również z syropu malinowego oraz ciepłego rosołku. Twoja wizyta z pewnością pomoże jej szybciej wrócić do zdrowia.
Mamo, muszę teraz? Próbuję dropnąć nową postać. Jeszcze pięć minut.
Powinnaś iść teraz, aby zdążyć przed wieczorem.
No dobra, już idę.
Córeczko, nie zapomnij maseczki.
Tato, no co ty? Przecież w lesie nie trzeba mieć maseczki.
No dobrze, jak wrócisz, to skończysz swoje drapanie.
Widząc minę swojej córki, tata od razu zrozumiał, że coś pokręcił.
Tato, to nie drapanie, tylko dropnięcie. To znaczy, że ze skrzynki udało mi się wylosować postać w grze.
No to już teraz wszystko wiem.
Idąc, nie biegaj i nie zbaczaj z drogi, bo mogłabyś upaść i zrobić sobie krzywdę. Kiedy wejdziesz do pokoju, nie zapomnij powiedzieć babci dzień dobry.
Dobrze, mamo.
Babcia mieszkała w lesie o pół godzinki od wsi. Kiedy dziewczynka weszła do lasu, spotkała wilka. Ale Czerwony Kapturek nie wiedział, że to takie złe zwierzę i nie bał się go wcale.
Cześć, czerwony kapturku.
Dzień dobry.
Odparła radośnie dziewczynka.
Dokąd idziesz?
Idę odwiedzić chorą babcię.
Chyba nie chcesz powiedzieć, że twoja babulinka ma koronawirusa?
Mm, tego nie wiem, ale mamusia mówiła, że przeprowadzili babci test i wyszedł negatywny.
Uuu, aż tak trudne pytania?
No na to wygląda. Idę sprawdzić, jak się czuje.
To bardzo miłe z twojej strony. A co masz w swoim koszyczku?
Mama upiekła szarlotkę i ugotowała pyszny rosołek. Zawsze mówi, że rosołek jest dobry na wszystko.
A gdzie mieszka twoja babcia, kapturku?
O, to jeszcze kwadrans drogi stąd, daleko w lesie. Pod trzema wielkimi dębami stoi chatka otoczona leszczynowym żywopłotem. Na pewno tam trafisz.
To młode, kruche stworzonko lepiej mi będzie smakować niż stara babcia. E! Trzeba sobie sprytnie poradzić, żeby obie zjeść.
Podążając dalej ścieżką, kapturek spotkał pana wiewióra.
Cześć dziewczynko, czy mogłabyś mi pomóc? Muszę zebrać trochę orzechów dla mojej rodziny, abyśmy mieli co jeść w zimę. Niestety nie mogę znaleźć ich zbyt wiele.
Okej, mam jeszcze chwilę, więc mogę zbierać z tobą.
W tym samym czasie podstępny wilk poszedł do domu babci. Zapukał do drzwi, gdy z głębi domu usłyszał słaby głos starszej pani.
Kto tam?
To ja, babciu, twoja wnuczka.
Wejdź proszę. Jestem za słaba, by otworzyć drzwi.
Wilk wślizgnął się do środka. Gdy minął przedpokój, przypomniał sobie, że nie zdezynfekował łap. Kiedy dotarł do pokoju, w którym leżała schorowana kobieta, połknął ją. Zaraz potem zasunął szybko firanki, założył koszulę oraz czepek i na prędce położył się do łóżka. W tym samym czasie kapturek pomagał wiewiórowi zbierać potrzebne orzechy. Nagle przypomniał sobie o wizycie u babci.
Już późno. Muszę jeszcze odwiedzić swoją babcię, zanim zapadnie zmrok.
Dziękuję ci bardzo za pomoc, Kapturku. Weź proszę trochę orzechów dla swojej rodziny. Uważaj na siebie i do zobaczenia następnym razem.
Gdy dziewczynka dotarła do domku babci, okazało się, że drzwi są uchylone. Widząc to, kapturek bardzo się zaniepokoił i ruszył w stronę pokoju. Zbliżyła się do łóżka i odsunęła firaneczki. Ujrzała babcię, która miała czepek mocno nasunięty na twarz i bardzo dziwnie wyglądała.
Ach, babciu, dlaczego masz takie wielkie uszy?
Abym cię lepiej mogła słyszeć.
A dlaczego masz takie wielkie oczy?
Abym cię lepiej mogła widzieć.
A dlaczego ręce masz takie wielkie?
Abym cię lepiej mogła objąć.
A dlaczego, babciu, masz taki brzydki, wielki pysk?
Aby cię łatwiej zjeść.
Zanim kapturek zdążył się zorientować, wilk wyskoczył z łóżka i połknął go. Gdy zaspokoił już swój apetyt, wrócił do łóżka i zapadł w głęboki sen.
Chrapanie było tak głośne, że usłyszał je przechodzący niedaleko gajowy.
Nie myślałem, że kobieta może tak głośno chrapać. Może coś się jej stało.
W chwili, gdy wszedł do izby, zobaczył śpiącego wilka z nieprawdopodobnie wielkim brzuchem. Od razu nasunęła mu się myśl, że ten stary szkodnik mógł połknąć babcię. Musiał je uwolnić.
W końcu dorwałem tego szkodnika, już nie będzie psocić w naszym lesie. Tym razem nie będzie litości dla jego wybryków.
Jak pomyślał, tak też zrobił. Prędko rozciął brzuch zwierzęcia, z którego wyskoczył czerwony kapturek.
Nareszcie, to było gorsze niż atak El Primo, kiedy gram Piperką.
Słucham, a tak? Czego? Na co?
Piperka to postać w mojej grze, a El Primo to przeciwnik, który łatwo mnie pokonuje, bo jest lepszy.
W czasie, gdy dziewczynka opowiadała gajowemu tajniki swojej gry, z brzucha uwolniła się również babcia. Kapturek szybko przyniósł igły i nici, aby można było zaszyć rozcięty brzuch zwierzęcia. Pomimo tego, jaka krzywda je spotkała, obie postanowiły wybaczyć wilkowi jego zły uczynek. Wiedziały, że każdy zasługuje na drugą szansę. W czasie, gdy zwierzę dochodziło do siebie, gajowy, babcia oraz kapturek zjedli przygotowane przez mamę dziewczynki smakołyki. Minęło trochę czasu, gdy do ich uszu dobiegł skowyk ich towarzysza.
Ho, ho! Chyba ktoś tu się obudził.
Co się stało? Przecież was pożarłem.
To prawda, ale pan Gajowy nas uratował.
I nie ściągnął ze mnie skóry?
Nie, wilku, darowałem ci życie. Ta mała dziewczynka nie chciała, żeby stała ci się krzywda.
Dlaczego po tym, co wam zrobiłem, nie chcieliście mnie zabić?
Moja babcia i ja ci wybaczyłyśmy. Oceń to i rób tylko dobre uczynki. Nie warto być złym.
To prawda. Spójrz na moją kochaną wnuczkę. Wszystkim pomaga. Jest uprzejma i dzięki temu ma wielu przyjaciół.
Może macie rację. Nie chcę, żeby ludzie przede mną uciekali. Postaram się być dobry. Pomożecie mi w tym?
Oczywiście, że tak.
Takiego obrotu sprawy nie spodziewał się nikt. Od tej pory Kapturek zawsze pamięta słowa swojej mamy o tym, że nigdy nie wolno rozmawiać z nieznajomymi. Wilk jest częstym gościem w domu babci, gdzie uczy się zasad dobrego wychowania. Chodzą też słuchy, że polubił grę w Brawl Stars.
A morał z tej bajki jest taki. Każdy może się poprawić i zasługuje na drugą szansę. A pozory często mylą.
Wystąpili Kapturek, Marta, Mama Kapturka, Wanda, Babcia Kapturka, Edyta, Gajowy, Robert, Wilk, Tomasz, Pan Wiewiór, Piotr.
A naszym niezastąpionym narratorem była Iwona.
Dreamstime dot com audio. Dreamstime dot com audio. Dreamstime dot com audio.